Przejęli piłkę, popatrzmy. Szansa na oddanie strzału. Gol! Mamy bramkę! Co za emocje!
Właściwy człowiek we właściwym miejscu. Przy strzale z tak małej odległości bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Immobile. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Paskudne wejście wślizgiem. Nie zdziwię się, jeśli zakończy się kartką. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Jonathan Soriano. Dobrze się pokazał. Jest okazja. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Niby umieszczenie piłki w siatce z tak bliska to nic trudnego, ale najpierw trzeba się tam z piłką znaleźć. Potrzebny jest instynkt strzelca.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Kampania. Krzysztof Piątek. Udało się, czy będzie gol? Jest gol! Trybuny szaleją, proszę Państwa! Co za emocje! Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Blisko pole karne. Wymanewrował obrońców, no i teraz... Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił! Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Sergio Busquets. Kampania. Krzysztof Piątek. Może spróbować uderzenia na bramkę. Wznowią grę rzutem rożnym.
Dogranie piłki z rzutu rożnego. Piłka wybita z pola karnego. Ma dobrą okazję do strzału. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż... Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Piłka poza placem gry. Rywale wznowią grę od własnej bramki. Jego wpływ na dzisiejszy mecz? Niemal zerowy, bardzo nieudany występ, a na ekranie mamy potwierdzenie moich słów.
Realizator pokazuje nam właśnie graficzną analizę oddanych przez niego strzałów i cóż, chyba wszyscy spodziewali się po nim lepszej gry. Albo jest dzisiaj w zdecydowanie gorszej formie, albo trener rywali znalazł na niego patent. Tak czy owak zawodzi, a zespół przegrywa. Jeśli się nie otrząśnie, źle się to dla nich skończy.
Krzysztof Piątek. Strzela! Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. No i proszę, bramka, mówią, że ta noga służy mu do podpierania.
Zaryzykował i opłaciło się. Piękna bramka.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Immobile. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
No, zdecydowane prowadzenie po pierwszych 45 minutach. Nie mógł chyba sobie wyśnić lepszej pierwszej połowy, prawda?
Kapitalnie.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobaczymy, jak będzie w drugiej. No i rywale przejmują to prostopadłe podanie. Krzysztof Piątek. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Piłka poza linią boczną. Za moment wznowią z autu. Kampania. Centruje na dalszy słupek. Piłkę przejmują rywale. Ależ uderzenie! Pięknie broni, brawo. Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Z rzutu rożnego w pole karne. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Rzut rożny i gol. To jest właśnie dowód na to, jak bardzo trzeba się pilnować przy stałych fragmentach gry.
Świetnie wykorzystali tę okazję z rzutu rożnego. Fantastyczna centra i mamy bramkę.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Jest szansa! No i za moment zaczną grę z rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Na pewno jeden z najmocniejszych punktów zespołu. Przyjrzyjmy się bliżej jego świetnej dzisiaj grze.
Racja, gra dziś naprawdę dobry mecz. Kiedy ma piłkę w okolicach pola karnego rywali, bramkarz zaczyna nerwowo przestępować z nogi na nogę. Nie bez powodu, co widzimy na widocznej właśnie na ekranach analizie jego strzałów.
Tak, tak, proszę państwa, jest gol! Ależ on się teraz cieszy! Rzut rożny, chwila skupienia i jest gol. Obrońcy może trochę zaspali, ale nie ujmujmy chwały strzelcowi.
Iście aptekarskie dogranie przy tym rzucie rożnym. Widać, że długo to ćwiczyli na treningach.
Gol rzadkiej urody, a podanie?
Podanie znakomite, widać doskonały przegląd pola.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Nacho Fernandez. Ależ pechowe podanie i strata. No strzela! Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Piłka wyszła na aut.
Jonathan Soriano. Wojtek Szczęsny obronił bez najmniejszego problemu. Przed nami końcowe 30 minut. Aleksandro. Immobile. Jest szansa na groźną akcję. Costa. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym. Jonathan Soriano. Udana górna piłka, obrona przelobowana. Mogą nie zdążyć z reakcją. Nie potrafią rywale wyjść z opresji. Znowu rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Strzela! Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Kampania. Ważne, że nie jest osamotniony. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Pressing ze strony rywali. Dobre, skuteczne podanie. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda.
Okazja Costy! Zupełnie niecelnie, ale szkoda tej okazji.
Substitution for the visitors coming off the pitch.
Lekkie, plasowane uderzenie, ale potwornie niecelnie. Piłka nieczysto trafiona.
Cuadrado, to be replaced by number 12, Lucas Vazquez.
Innego wytłumaczenia tu nie widzę.
Bolaños. Krzysztof Piątek. Dobra okazja, ale dał teraz popis talentu bramkarskiego. Nie wiem, który to już rzut rożny z rzędu. Pomyliłem się w liczeniu. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Z tej akcji już nic nie będzie. Dobre, dalekie wybicie. Strzela! Paskudne wejście wślizgiem. Nie zdziwię się, jeśli zakończy się kartką. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Pozostało już zaledwie 15 minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Już blisko pola karnego. Świetny pomysł, ten lob stwarza zagrożenie. No, bramkarz broni strzał głową.
Gdyby nie on, piłka wylądowałaby w bramce. To było naprawdę znakomite uderzenie.
Może stąd strzelać!
Gol! Jest piłka w siatce, brawo!
Niby umieszczenie piłki w siatce z tak bliska to nic trudnego, ale najpierw trzeba się tam z piłką znaleźć. Potrzebny jest instynkt strzelca.
Strzał z bliska i bramkarz musiał skapitulować. To było praktycznie nie do obronienia.
Zobacz, jak dobrze strzelec wybrał moment, w którym uderzył piłkę. Golkiper akurat przenosił ciężar ciała i nie mógł zareagować.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Lucas Vazquez. Carvajal. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Dobry atak flanką. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Nie ma gola, trafiają w poprzeczkę, piłka wraca na boisko.
Pech, po prostu pech. Już widziałem piłkę w siatce, ale bramkarzowi pomogło aluminium.
Ale strzał! Łatwo złapał ten strzał z daleka bramkarz. Emre Can. Sergio Busquets. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ma do kogo podać. Pierre-Emerick Aubameyang. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Może zdecydować się na strzał. Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Prowadzą pewnie, ale dla nich liczy się gra do samego końca i podwyższają jeszcze w doliczonym czasie gry.
No, widzimy w powtórce, jak pięknie to zrobił. Idealne wyczucie. Bramkarz bez szans.
Wspaniałe wykończenie akcji. Takie strzały to ozdoba każdego meczu.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Immobile.